Witamy bardzo serdecznie. Jesteśmy razem z Łukaszem z Malusaka Exports. Tsukuba Circuit. Tor Tsukuba. Legendarny tor Tsukuba. Dzisiaj jest Track Day. Razem z Łukaszem. Piękne samochody już na lawetach wjeżdżają.
A ja
Dzisiaj będziemy się ścigać. Co się będzie dzisiaj działo, Łukasz? Co tu się dzieje? Dlaczego jest tyle pięknych samochodów?
spotkanie ze znajomymi.
Kumple się przyjechali pośmigać na torze.
Zamiast pójść do kasyna czy do striptizu, to dzisiaj do...
Można i tak. Zapraszam na wycieczkę, pooglądamy trochę samochodów.
Czekaj, tam jest więcej.
Jak sami widzicie, pełen przekrój samochodów, naprawdę. Japońska motoryzacja, europejska motoryzacja. Duża różnorodność.
Ale ładny R33. Takiego mam, tylko że srebrnego.
Czy te auta są mocno modyfikowane, czy...
Tutaj widzisz, na przykład jest wszystko zdjęte ze środka samochodu, żeby było lżejsze.
No, to już przygotowane na wyścigi, jest pusty, tylko klatka w środku.
To jest no, tym na tor nie wejdziesz, nie? Tym na tor nie wjedziesz.
No, nic nie ma w środku, jest tylko blacha. Chodźmy pozwiedzać. O, stąd jest dobre ujęcie tutaj na zakręt.
Tu ten zakręt, to SG małe i ten cały Dunlop.
O, numerek. Trzeba przykleić do samochodu Łukasza. To jest rejestracja.
Dobra, idziemy to ponaklejać.
Numer 17, tak?
Tak, dzisiaj startujemy z numerem 17.
Tym razem dobrze przykleję, bo ostatnim razem ten numerek ci latał po całym torze.
Teraz mam dobrą taśmę. <laughs> Bezpieczeństwo.
Mhm, co to robi?
To jest, mocuje się do kasku, żeby głowa nie leciała do przodu, na boki.
To...
Później pasami się, tak, tutaj, tymi pasami się przykłada.
A, i na pasy, tak?
Jest przymocowane na sztywno praktycznie, bez jakiegoś takiego mniejszego luzu. Bezpieczeństwo przy czołowym zderzeniu, życie ratuje. Weź przytrzymaj tak, żeby ten...
Kolejna ekipa się przygotowuje do jazdy. Suzuki. Taki mały samochód, a pewnie dużą moc ma, co? Co my tu mamy? Monster. A tu jeszcze z Tokio 2020, jak ktoś kupił samochód obklejony. Widziałem je już w sprzedaży. Można kupić. <laughs> Co my tu mamy? O, ktoś zostawił kluczyki. To ja odjeżdżam. To ja łapię i odjeżdżam, widzowie. A, jednak wrócił skubany. Initial D Truneo. O! Panie, jaki przystojniak! Malusaką się mocniej przywalić.
Okej.
Ale przystojniak, czekałem ci ten mikrofon. Tylko zamknę samochód. O, tutaj widzę coś ciekawego jest napisane w katakanie. Możesz przeczytać, co to jest napisane po japońsku?
Kurwa zajebiście.
Co to znaczy po japońsku?
Kurwa zajebiście.
Kozak. <laughs>
Bo mogę.
Piękny jest. Co to jest? Ten Takahashi Racing tutaj po prawej.
Który? Ten? Czy ten?
No.
No to jest Hachiroku.
Hachiroku. Jaki spoiler doklejony. <laughs>
No, to doklejone, ale to dużo daje.
Tak?
Dużo daje. Ja tą lotkę, bo ja kupiłem samochód, nie miałem tej lotki z tyłu, co jest.
No i przód też całkowicie zmieniony, prawda?
No. I przy dohamowaniu był samochód dość niestabilny.
Lotka z przodu.
A teraz to jest taki pan z takoyaki sprzedaje tutaj, tam jest to stanowisko. Dzisiaj go niestety nie ma. Bardzo dobre takoyaki. To jest fajne, dwulitrowy silnik ma, wiesz? Trochę szybszy od mojego. Ale nie nadaje się do tego, co ja chcę robić, więc...
Bardzo widzę dużo jest tych Trueno.
No, no.
Popularne. I w tych kolorach z Initial D koniecznie. One wszystkie są tak robione, czy to...
No moda jest.
<laughs>
Zobacz, tutaj masz numer rejestracyjny 52, nie?
Tak.
Czyli rejestrowany w latach 80.
I nie zmieniał numerów od tego momentu. To znaczy, że albo pierwszy właściciel, albo sprzedawany lokalnie. W tym samym Rikunkyoku musiała być zrobiona rejestracja.
To Łukasz ma śmigać, prawda? Ja tu jestem tylko obserwatorem. Ja tylko udaję, że rozumiem, co on do mnie mówi. Dzisiaj jesteśmy na wyścigach, tutaj nikt samochodu nie sprzedaje. Łukasz tutaj przychodzi bardziej dla rozrywki oraz żeby być po prostu obecnym w tej branży i społeczności kierowców i pasjonatów motoryzacji.
My life be like.
Jak się cieszę. To na pewno jest taśma, a nie co innego.
Tak. Nie, kluczyk mam też. Uuu, Emil.
Gdzie masz? Kurde, nie chcę ci grzebać tutaj, no.
No inaczej się nie da, nie?
To jest, gdzie jest kieszeń? A tu jest.
No. To logo ma wyprostowane.
A, to nie jest taśma!
Jak?
Jak tam?
Zajeb, fajnie.
No widziałem jedną, jak jeden koleś wyleciał.
Przede mną zaraz.
<laughs> Chyba za tobą był. A przed tobą też widziałem, jak jeden się obrócił.
Jeden za mną poleciał, no. No, tutaj na tym, nie?
A Łukasz mówi, że opony ostro oberwały, że je zajechał. Szczególnie od wewnętrznej strony. O, faktycznie. Jest duża różnica. Czuć różnicę. Dobrze. Gratuluję jeszcze raz. Tytuł mistrza Europy w Japonii jest twój. Wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Oklaski dla Łukasza.
Tutaj fani z Polski przyjechali.
<laughs> Przyjechali fani z Polski kibicować. Tylko brakowało polskiej flagi trochę.
O, nie, dobrze, nie.
Będziemy kibicować później w pubie.
No, no.
Do pubów nie chodzę.
<laughs>
Dobra, dobra. Tak się, jak się zwał, tak się zwał.
To jest ważne.
Jak wrażenie ogólne z toru? Dziś dużo samochodów mówiłeś, że...
Tak, bardzo dużo ruchu było na drodze, chciałem powiedzieć na torze.
No korki widziałem na torze.
No, ale było fajnie, wiesz, ciekawe jest to doświadczenie tutaj w Tsukuba. Tym bardziej, że no opony miałem też nie takie, jakbym chciał, szczerze mówiąc. No ale wykręciłem 13.01, przepraszam, 13.1.
Minuta 13.
<clears throat> Zabrakło mi 200 sekundy, żeby zejść poniżej 13 minut, 13 sekund, tak jak chciałem. No i, no ale to mówię, kiepskiej baletnicy to i nawet rąbek spódnicy przeszkadza. Ale tutaj wina no moja, bo nie przygotowałem samochodu tak jak powinienem, nie zadbałem o opony. No i ucierpiałem, no ale myślę, że doświadczenie było ciekawe tym samochodem jeździć tutaj po torze Tsukuba. Ciekawy obiekt, 2 kilometry, kilka ciekawych zakrętów.
To jest chyba najbliżej do ciebie tor, tak?
Motegi jest bliżej.
Motek jest bliżej.
Motegi jest bliżej. Na Motegi mam 45 minut samochodem dosłownie, a motorem 20. <laughs>
<laughs> No fajnie, no fajnie. Kiedy kolejny masz wyścig jakiś? Już planowane są imprezy jakieś?
<clears throat> Tutaj chciałem Cię też zaprosić, bo od kwietnia będę jeździł już w tym Party Race. To jak chcesz, to z miłą chęcią Cię zapraszam tutaj na tym torze albo na Motegi będzie.
No.
I także będę chciał brać udział w Idlers. W wyścigach Idlers to jest, no dużo RWB tam jest.
Co to jest Idlers?
Akira Nakai bierze udział bardzo często, teraz nie lata nigdzie ze względu na COVID, więc raczej będzie dostępny. To jest takie zuru race'y z samochodami modyfikowanymi, bez takich zasad. Nie? Zasady ograniczają się do opon, czy są slick, czy sport tire.
Mhm. Grałeś taką grę Carmageddon? <laughs> Możesz jakieś kolce, żeby przebijać opony przeciwników, takie rzeczy robić?
Nie.
Aha. Czyli są zasady jakieś jednak.
No to do tego stopnia to tam nie, no wiesz, chodzi o to, żeby sobie krzywdy nie zrobić, nie?
<laughs>
Dzisiaj miałem kilka podbramkowych sytuacji, tam za mną się jedna osoba obróciła, wcześniej się przede mną jedna osoba obróciła. Dzisiaj też tam przy tamtym hairpin gościu zrobił bączka, to prawie tym żółtym tak slick.
No było parę akcji, widziałem też, jak jeden wpakował się w piach.
No, ja też trochę na piach wjechałem.
Fikołka zrobił, no.
Nie, fikołka nie.
<laughs> Bokiem.
No, ja też wjechałem na piach, no ale czułem, że mi tył ucieka. Czułem i po prostu mówię, lepiej odpuszczę, niż jak mam uszkodzić samochód, czy wjechać jeszcze gorzej, komuś innemu uszkodzić samochód, nie?
No brawo, brawo, no super było. Myślę, że wszystkim widzom się mega podobało. A, no, widok samochodu, który zapiernicza ponad... Ile było max na liczniku?
No tak po 140 na tej, na prostej, nie?
140 na prostej. No ładnie.
Czwarty bieg. Piątki nie zapiąłem, na Motegi jestem w stanie zapiąć piątkę, nie?
Mhm.
Tutaj no nie.
Pięknie, pięknie, no było super.
Fajna, fajna, fajna zabawa, nie mogę narzekać.
Daliśmy radę.
Myślę, że jest ciekawie.
Był czadzik. Jest. Dobra, no odpocznij.
Nie zapomnijcie subskrybować kanału Emila, bo tutaj często.
Tak. No i zapraszamy do Łukasza na YouTube, 10 tysięcy wbite, elegancko.
Dziękuję bardzo.